Źli ludzie czasem chcą to popsuć, ale ja się z tym nie zgadzam, więc wszystkich tych hejterów powywalam i ukryję ich na kanale, jak będą pyskować, bo ja nie akceptuję zła, ja akceptuję dobro, a nikt z nas nie uczynił sędziów, żebyśmy się wypowiadali na każdy temat, krytykując innych. My nie zostaliśmy powołani do krytyki innych. My zostaliśmy powołani, żeby pokazać, że życie może wyglądać inaczej. A krytyką niech się zajmą krytycy, albo ci, co zjedli wszystkie rozumy. No i potem muszą z tym żyć i nie wiem, jak im się to żyje, ale ja na pewno tu nikt nie usłyszy, że ja kogoś krytykuję. Nie do tego zostałem powołany. Mi się może nie podobać, ale ja nie jestem krytykiem. Nie, ja mogę, znaczy na pewno będę krytykował zachowania, ale nie będę nigdy krytykował człowieka. No i tyle.